Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, dwunastego listopada, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to As Pentakli, a więc ta moja słynna brama wiodąca do prawdy. To przejście jakoś tą, tą kartę bardzo pamiętam z talii Thelema. Tam jest ta brama wiodąca do prawdy, jakoś tak mi to y, utkwiło. E, natomiast As Pentakli y, to jest naprawdę piękna karta, początek y, związany z pracą, z harmonią, ze szczęściem, właśnie z tym dochodzeniem do źródła, ale też karta, która przypomina o całkowitym zadowoleniu. I dzisiaj też nie należy koncentrować, znaczy nie należy, dobrze jest się koncentrować na tych właśnie elementach, które, które mają szansę jakby wprowadzić w nas w taki stan. To jest żywioł ziemi, a więc fortuna i majętność oczywiście, czy powodzenie, ale dla mnie ta karta też przypomina, że to są takie fundamenty, które ugruntowują nasze życie na przyszłość. Więc dziś mamy szansę naprawdę um, skoncentrować się na tym, żeby te nasze fundamenty jeszcze bardziej ugruntować, żeby ruszyć w przyszłość z naszymi działaniami, z naszymi planami, z naszymi marzeniami, właśnie w, z takim, z takim dobrym, z taką dobrą energią. Ta karta to dobry omen i tak o niej się też mówi, który zapowiada obfitość. Piękna karta, naprawdę sama energia Asa Pentakli, czyli ta brama wiodąca do prawdy, do, do takiego nieudawania, tylko działania w zgodzie z sobą. Naprawdę piękna karta i piękna energia na dzisiaj właśnie, żeby koncentrować się na tym, co możemy zrealizować, ale też co będzie ugruntowywać nasze, nasze fundamenty, nasze działania w przyszłości. My jesteśmy w talii Intuitive Tarot. Ja to zaraz ładnie wyostrzę. Zwróćcie uwagę, jaka piękna mandala. Nie wiem, czy wy to widzicie, zaraz o tym powiem. Tam są takie dwa trójkąty w środku. Trochę wygląda to jak Merkaba. Bardzo ładna karta i tradycyjnie oczywiście As Pentakli dotyczy zmysłów, tak? Ochrony naszych solidnych podstaw, czyli to, co powiedziałam wcześniej, bogactwa, ale też takiego pocieszenia materialnego. I to jest właśnie, to jest właśnie to piękne budowanie fundamentów. Ale przede wszystkim u podstaw wszystkiego leży przecież równowaga pomiędzy zmysłami, a zmysłami materialnymi, a naszą duchowością, więc ta równowaga musi być zachowana, dlatego zwróciłam uwagę na te dwa y, trójkąty. Właśnie w środku są y, ze sobą połączone, jeden w jedną stronę, drugi w drugą, y, i one właśnie ukazują to połączenie przeciwieństw, czyli tej esencji i substancji, naszej świadomości i podświadomości, czy nadświadomości, czy, czy może inaczej nawet świadomości i nieświadomości.
Dopiero wtedy, kiedy siła stojąca jakby za, za tą świadomością generuje wystarczającą ilość energii, a tą energię przecież tutaj pięknie widać, pojawia się, wtedy ona ma szansę zmanifestowania się w naszym życiu, tak? Czyli to, to, to budowanie naszych fundamentów, o których powiedziałam wcześniej, czyli te, ten dobry omen, obfitość. As Pentakli przecież jest głęboko duchową kartą, bo to nie tylko, oczywiście jesteśmy w żywiole ziemi, ale to nie tylko materia. To jest takie połączenie z naszym boskim źródłem, dlatego ta brama wiodąca do prawdy. E, oczywiście poprzez nasze zmysły, ale też taki poziom naszej egzystencji, tak jak działamy w świecie materialnym, w świecie doczesnym, nazwijmy to w ten sposób. I wtedy, kiedy poruszamy swoją świadomością, słowami, czujemy w sobie ten wszechświat, tą energię, która krąży, ten początek piękny. I to jest właśnie wielo, wielorakość różnych form życia. Przecież to wszystko tworzy nasz organizm, tak? To wszystko, te wszystkie nasze komórki w naszym ciele. I to jest właśnie piękne, piękna energia na dzisiaj, żeby skoncentrować się na tym i postrzegać też świat, w którym żyjemy, jako szczodry, żarliwy, ale też taki duchowy, nie tylko materialny. I dobrze jest się poruszać właśnie w takich wymiarach pomiędzy naszym duchem a naszą materią, więc ta esencja, substancja, co powiedziałam, o której powiedziałam wcześniej, dobrze jest wracać do naszej fizycznej świadomości, do zmysłów ciała i życia, tak? To jest połączenie, to jest właśnie to połączenie tych dwóch. Ja nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ja postaram się nie ruszać przez chwilę. Te dwa trójkąty to są te przeciwstawne połączenia, ale też cała energia, która krąży tutaj dookoła. I to jest piękne przesłanie na dzisiaj. Tak trochę się rozwlekłam z opisywaniem tej karty, ale ta karta wbrew pozorom prosta, ale jest naprawdę piękna, ma takie głębsze przesłanie, nie tylko materialne. Ta brama wiodąca do prawdy to nie tylko dobra praca, dobra pensja, zarabianie pieniędzy, dobry interes, ale też takie przeżywanie, przygotowanie się do tego, odpowiednie budowanie tych fundamentów. To jest dobry kierunek, w którym zmierzamy i dziś właśnie tak e, powinniśmy do tego podchodzić. Myślę, że to zapewni nam też koncentracja na tym, co jest dla nas ważne, co, co oznacza dla nas szczęście, związane z pracą, z harmonią, ale z takim też zadowoleniem po prostu będzie istotne. Mam nadzieję, że wykorzystamy energię Asa Pentakli, piękny początek żywiołu Ziemi, żeby ugruntować swoje fundamenty dobrego życia. Dobre życie można rozumieć również na wiele sposobów. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.